Witam. Dziś temat związany z elektromechaniką, automatyką i częściowo z robotyką. Pokażę Wam, jak bez udziału Arduino czy innego mikroprocesora i mikrowyłączników poradzić sobie z tą automatyką. O co chodzi? Chodzi o to, że macie jakiś jeden włącznik czy załącznik i system, na przykład ten napęd przemieszcza się w tą stronę, zatrzymuje się, wszystko się wyłącza. Gdy wciśniemy po raz drugi, przyciśniemy oczywiście na chwilkę po raz drugi, następuje odwrócenie biegunowości zasilania i z powrotem nam się przemieszcza w drugą stronę, staje, zatrzymuje się i tak dalej. I znowu, i znowu, i znowu, prawda? I tu jest akurat ten napęd. Ja tu mam jeszcze taki napęd od DVD. Tu jest akurat wysuwana kieszeń. Można zrobić to gdzieś w stole, że coś jest schowane. Nieraz macie tokarkę, czy macie coś, po prostu chcecie na jakiejś odległości coś wysunąć, zatrzymać. I tu jest temat, że przy końcu są tak zwane krańcówki, czyli jeżeli szuflada się wysuwa, otwiera, jest dojście do krańcówki, czyli mikrowyłącznika, układ staje i tak dalej, i tak dalej. Jedna jest zazwyczaj z jednej strony, druga jest zazwyczaj z drugiej strony, może być jedna zrobiona fikuśnie i tak dalej. Ja pokażę Wam, jak uniknąć dziś tej takiej dość skomplikowanej po prostu rzeczy, zrobić kompletną automatykę. Automatyka może być też do silnika. O, tu mam silnik na 12 V, dość mocny, bo to jest silnik od wycieraczek od Golfa i na przykład byście chcieli, żeby to ramię obróciło się o 360 stopni, stanęło i przy następnym impulsie znowu odbiło w drugą stronę i znowu stanęło. Nieraz takie układy są po prostu potrzebne. Ja Wam pokażę, jak to po prostu zrobić. Jak zaznaczyłem na początku, będzie można naszym układem sterować i takim małym silniczkiem, i takim dużym. Co przygotować?
Przekaźnik, prawda, no jakiś, no jeżeli będziemy zasilali z 12 V, potrzebny nam jest 12V, z 6 6V, czy z 5, no to też po prostu szóstka nam wytrzyma, czyli jeden przekaźnik. Do tego potrzebny będzie nam wentylator. Widzicie, to jest typowy wentylator wyjęty z zasilacza i tyrystor. Ja tu mam takie tyrystory, no jaki tam będziecie mieli, to dacie, ewentualnie może być triak. W naszym przypadku ja użyję triak. I teraz tak, zamiast triaka możemy dać dwusekcyjny przekaźnik, ewentualnie zrobić triak na dwóch tranzystorach. Co potrzebne nam będzie z wentylatora? Ja tu mam już ten wentylator nowszy. Tu mam jeszcze rozebraną płytkę z wentylatora troszkę starszej generacji. Może jeszcze tak przy okazji omówię. Zobaczcie, w tych generatorach, w tych wentylatorach starszej generacji było tak łożyskowanie za pomocą łożysk. W nowych już nie ma, są tulejki i to nie z fosforobrązu, tylko z mosiądzu. Ale wracając do elektroniki. Tu jest tak zwany czujnik Halla, prawda? I czujnik Halla posiada tu jeszcze dwa tranzystory, to są kondensatory po prostu, które blokują tu cewki, czyli tu jest raz, dwa, powiedzmy trzy elementy. W tych nowych wentylatorkach już, zobaczcie, zdejmuję ten, nie ma nic, jest tylko moduł. I w tym module, te moduły są po prostu różne. Tu akurat jest APX bodajże 9141, ale są jeszcze A777, to jest bodajże to co 077F. I widzicie, jest tak, nie ma łożysk, jak powiedziałem, jest tylko tulejka, to nas nie interesuje. Wylotowujemy cewkę i zostawiamy tylko sam ten moduł czujnika. Ja już sobie wszystko po prostu przygotowałem. Widzicie, tu są magnesiki, jeden magnesik i tu jest drugi magnesik, które ustawiają nam, ile ma tego wysuwu wyjść i w jakim miejscu ma układ po prostu stanąć. Tu jest płytka wyjęta właśnie z wentylatora, nawet jej nie rozbierałem, <clears throat> ona jest czujnikiem Halla, jest triak i nasz przekaźnik. Zasilanie silnika jest z oddzielnej bateryjki 9V. Nie chciałem się w tej chwili robić żadnego regulatora, żeby to nie latało, bo te magnesy przecież w sumie latają, zaraz wypadną. I pokażę Wam, jak to działa. Czyli tak, przyjmijmy, że mamy mikrowyłącznik i mikrowyłącznikiem zwieramy minus Triaka z jego bramką. Zobaczcie, chwilowe zwarcie. Pyk, stanęło, przekaźnik już odwrócił. No powiedzmy, że tak, dobrze. I teraz robię drugie zwarcie. Pyk, stanęło. Widzicie, magnes jest w tym miejscu, czyli stanęło mi w tym miejscu. Teraz, gdy wezmę to przełączę, jeszcze raz załączę. Zobaczcie, staje mi w tym miejscu i znowu stanie mi. A teraz ja sobie może to przesunę. O, przesunę sobie może tu. O. I zobaczcie, krótki impuls. Widzicie, wszystko staje, czyli automatycznie załącza, wyłącza, żadnych mikrowyłączników, żadnych mikroprocesorów, kontrolerów, nic. I w sumie to jest elektroniczny jeden element. Tu widzicie, ale ja Wam jeszcze chcę coś pokazać, dlatego zobaczcie, mam tu taki fotorezystor. Akurat mam wielki, żebyście widzieli, że jest wielki, a nie, że ma dużą powierzchnię, bo i mały też będzie po prostu działał. Nie musicie robić żadnych wzmacniaczy, wystarczy go tu dolutować w miejsce bramki i minusa. Może ja to dolutuję. Muszę to zrobić tak umiejętnie. Tu dolutowałem, jak widzieliście, taki fotorezystor duży do bramki i do minusa. I zobaczcie, co się będzie działo, jak sobie po prostu zaświecę latarkę. Wysuwa, staje. Zasuwa, staje. Wysuwa, staje. Wysuwa, staje. Układ mocy to jest oczywiście ten przekaźnik, czyli bez żadnego problemu możecie sobie podłączyć taki silnik, czy jeszcze większy silnik, czy na 24, czy na 12, zupełnie nieistotne. I zobaczcie, tylko macie w sumie, no ile, no jest jeden element, bo to jest triak i tu jest fotorezystor. Oczywiście może być mniejszy, mówię, nie musicie dać żadnych wzmacniaczy, nic, możecie zrobić zbliżeniówkę, że przejeżdżacie ręką, układ się otwiera, przejeżdżacie, układ się zamyka, czy lampy wychodzą, czy lampy się chowają. To, jak powiedziałem, jest czujnik tego wysuwu, to są właśnie te krańcówki. Tu jest płytka właśnie wyjęta z jednego z tych wentylatorów, właśnie ta, która była używana. Zobaczcie, tu jeszcze są dwa kondensatory. Tranzystory są już w środku, natomiast tu w tej drugiej, zobaczcie, nie ma już kondensatorów, jest tylko sam moduł, także kondensatory w ogóle nie są potrzebne. Im już tak zjeżdżają z ceny, że jak mówiłem, i łożyska, i ten. Także ta płytka wygląda o W ten sposób, może z drugiej strony. Na drugim kanale zobaczycie, jak to jest połączone. Oczywiście dla tych zainteresowanych. I jeszcze jedno. Chciałbym zrobić tak zwane kino nocne na zimowe wieczory, ale chciałbym, żebyście mi podali, o której najpóźniej i w ogóle o której ma być ta projekcja, bo ta projekcja będzie tylko jedna, czyli czy film będzie miał 10 czy 15 minut, film będzie na YouTubie tylko 15 minut i będzie zdjęty i już później go po prostu nie będzie. To by było na tyle. Dziękuję za obejrzenie filmu. Zapraszam na kanał drugi zainteresowanych, tam będzie troszkę więcej informacji. I tak zupełnie już na koniec ja mam takie pytanie, mam tu taki przekaźnik. Czy ktoś wie, jak zrobić bistabilny, czyli powiedzmy ten jeden przekaźnik załączamy na chwilkę do napięcia, on przerzuca i styki trzymają, odłączamy, styki trzymają, załączamy drugi raz, styki puszczają, czyli bistabilny. Oczywiście jeden przekaźnik na dwóch, to oczywiście wiecie, jak to zrobić, bo ale czy potraficie zrobić na jednym, dodając jeszcze jeden tylko element? Jeżeli ktoś potrafi, niech się odezwie.